Bajka o zajączku Filipie i przechodzeniu przez ulicę. Pewnego razu w małej wiosce na skraju lasu żył sobie mały zajączek o imieniu Filipek. Filipek był bardzo ciekawym i energicznym zajączkiem, który uwielbiał skakać po łąkach, bawić się w chowanego z przyjaciółmi i poznawać świat wokół siebie. Niestety jego ciekawość często prowadziła do tego, że nie zawsze zwracał uwagę na to, co się działo dookoła. Pewnego dnia Filipek bawił się w lesie i zauważył po drugiej stronie drogi piękne, soczyste marchewki rosnące na polu. Nie mógł oprzeć się pokusie, aby ich spróbować. Bez zastanowienia ruszył w stronę drogi, na której jeździły samochody. Ach, te marchewki wyglądają tak smakowicie. Muszę tam dotrzeć jak najszybciej, pomyślał zajączek, skacząc w stronę ulicy. Ale Filipek jak zwykle nie zatrzymał się, aby rozejrzeć się przed wejściem na jezdnię. Był tak skupiony na marchewkach, że nie zauważył zbliżającego się szybko samochodu. W ostatniej chwili, zanim Filipek wszedł na drogę, zza krzaków wybiegła sowa Matylda, mądra i doświadczona przyjaciółka zajączka. Filipek, stój! Zawołała Matylda swoim głębokim, pełnym troski głosem. Zajączek zatrzymał się w miejscu, a samochód przejechał tuż przed jego nosem. Filipek zbladł z przerażenia. Co ja zrobiłem? Mogło się to skończyć bardzo źle, powiedział zajączek, drżąc ze strachu. Matylda podeszła do Filipka i położyła skrzydło na jego ramieniu. Filipek, musisz zawsze pamiętać, żeby przed przejściem przez ulicę zatrzymać się, rozejrzeć w lewo i w prawo i upewnić się, że nic nie jedzie. Droga może być bardzo niebezpieczna, jeśli nie jesteśmy ostrożni. Zajączek zrozumiał swoją lekcję. Dziękuję, Matyldo, już nigdy więcej nie będę taki nieuważny. Od tego dnia Filipek zawsze zatrzymywał się przed przejściem przez ulicę, rozglądał się uważnie, a dopiero potem spokojnie przechodził na drugą stronę. I choć nadal był ciekawym świata zajączkiem, wiedział, że ostrożność to podstawa, zwłaszcza gdy chodzi o coś tak ważnego jak bezpieczeństwo na drodze. Marchewki z drugiej strony drogi nigdy już nie były ważniejsze niż jego własne bezpieczeństwo. Jeśli podobała wam się ta bajka, bardzo proszę o subskrypcję.